Okej.
Już wbijam zaraz.
Dobra, dobra.
Okej. W tym razie nie. To. Czyli tak, to jest
Dobra, z modą mam.
git.
Jebane.
To sobie może sobie być, tak.
Co robisz?
Ja
No.
konfiguruję live'a i rzeczy pod niego.
A, dobra.
To sobie może być już. Okej. Coś jeszcze. Dobra.
Jak bijesz, nie? To chodź na moją wyspę, coś ci pokażę.
Okej.
To się zmieniło.
Ej, sprzedało mi się moje mocane kowadło na czacie. Się na rynku. 200 koła. Lol.
A za ile wystawiłeś?
Za 200 koła.
200 koła. Kto kupił?
Jakiś MVP++.
Aha.
No lol. Wystaw 1 za 150 tysięcy. Okej. FPS mi nie pasują.
No.
Bo mam mało FPS-ów. W sumie.
Dobra, to mogę wywalić w sumie, bo to mi niepotrzebne. Okej. No i dobra.
Let's go. Jest stream, czy nie ma? Jest, dobra.
O.
A masz lagi, nie? Widzę.
No trochę. I nie wiem czemu. Bo wszystko, co powinienem mieć, to mam dobrze. Ciul. Będzie lepiej potem. Chyba.
No, no.
Oby. Ła. <clears throat> Gdzie mam przyjść?
I wejdź tu, nie? Wchodzisz tu.
Nie.
Nie, nie tu, tylko tu, nie? Masz ten bar.
No.
Trochę się zmieniło. Zobacz sobie.
Oh my god.
No.
No. Fajne rzeczy tutaj masz.
Dzięki.
Ale nie, no nie pasują ci się ewidentnie. Nie wiem co.
Strasznie później na live mam. Nie wiem czemu.
Czekaj, na razie wolę live.